Cześć, z tej strony KoReK. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam nowy własny serwer na Minecrafcie. To będzie specjal na 50 subów, za co bardzo dziękuję. Teraz to już 54. Szybko idziemy. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, dzięki moderatorom, wszystkim, co na live'ach uczęszczali. I tak, specjal to będzie udostępnienie serweru dla widzów. Udostępnienie serwera dla widzów. Będą też środki bezpieczeństwa. Środki bezpieczeństwa, że... Znaczy, powiem to później, pod koniec filmu. Więc tak, prezentacja. To jest cały resp. Serwer jest jeszcze w trakcie budowy. Będzie woda pitna, o tu macie wszystko, możecie teraz zastopować. Więc tak. To przechodzimy do rzeczy. Tu jest sklep. Podchodzi się do villagera i się klika. No i tam są waluta, słoneczniki, fontanna. I jak mogliście, jeżeli ktoś zastopował, to mogliście przeczytać, że będą bossy. No i tu będzie jeden z bossów. W tej wieży. Więc to jest spawn. Mi się podoba. Dzięki jeszcze raz wszystkim za 50 subów. No teraz 54. Dziękuję bardzo.
Po prostu ten serwer będzie udostępniany. Każdy widz będzie mógł zagrać. I teraz przechodzę do tematu, jak wejść na serwer. Więc tak, musicie podać w komentarzach swój e-mail i ja wyślę na ten e-mail adres serwera. I wy będziecie wchodzić, logować i grać. To będzie jak tutaj na tych tabliczkach wszystko piszę, co ma być w planach. Więc podawajcie e-maile w komentarzach. Ja postaram się szybko odpisać wam na e-mail. Więc jeszcze raz dziękuję za 50 subów. I cześć!